Cześć. Słuchajcie, to dosyć ciekawy projekt i rzadko kto się za to bierze. Jest już dość wymagający. No, dlaczego? Zobaczcie. Stara technologia, szkło, klosz, masywne, potężne, prążkowane, trudne w obróbce, a montujemy jednak projektor, montujemy soczewkę, czyli trzeba usunąć tutaj gradację z tego szklanego klosza. Sobie wyobraźcie, że w dzisiejszych czasach nawet szklarz nie potrafi spolerować szkła. A dlaczego? Bo po prostu ta umiejętność zanika z uwagi na to, że tafla szkła jest tańsza niż ta praca z tym związana. W związku z tym łatwiej wyciąć coś z nowego szkła, niż ratować jakieś stare, porysowane i tak dalej. W związku z tym ta umiejętność nawet po prostu zanika, bo ci nowi uczniowie, ci, którzy wchodzą w ten zawód, nie byli tego uczeni, może czytali w podręcznikach, ale nigdy tego nie robili z uwagi, że taniej zamienić uszkodzony element na nowy, niż ratować ten stary. W związku z tym osób, które potrafią doprowadzić taki prążkowany klosz do stanu, gdzie jest gładki, no jest coraz mniej. I nie jest to proste, jest to czasochłonne i tak dalej. Także tutaj taka ciekawostka, że to jest wykonane. Wnętrze mamy w czarnym macie zrobione. Generalnie ta lampa jest całkowicie zmodyfikowana. To już mamy lampę zrobioną full LEDową z tego. I będą tutaj na pewno zwolennicy i przeciwnicy tego. Ja akurat kocham stare auta i wolałbym to zachować wszystko w oryginale, doprowadzić do stanu tak, jak wyjeżdżało z fabryki, ale są ludzie, którzy mają stare auta, a chcą mieć nowe technologie w tym, także tutaj mamy takiego klienta, gdzie jest zamontowany projektor biledowy. Tu nie ma żadnych żarówek. To jest projektor biledowy, on pełni dwie funkcje, krótkie, długie. I to taka górna półka, jeżeli chodzi o strumień światła. Mamy światło do jazdy dziennej. Mamy LEDowe moduły na kierunkowskazie i tutaj, i tutaj, bo po włączeniu kierunkowskazu światło do jazdy dziennej przestaje świecić i mamy sygnał pomarańczowy zarówno z tego miejsca, jak i z tego, także jesteśmy świetnie widoczni na drodze. No jak to wygląda?
Myślę, że po zamontowaniu na aucie no, będzie to naprawdę agresywny, nie powiem przymiotnika tutaj żadnego, ale bardzo agresywnie, nowocześnie, sportowo. Audi80.